Postanowiliście, że idziecie w to dalej i że, że będziecie razem.
Mhm.
Tak się zastanawiam, jak wy to widzicie teraz właśnie tę przyszłość? Czy, czy, czy mieszkanie razem w Polsce, czy w Londynie?
To znaczy na razie od dwóch tygodni w sumie mieszkamy razem, tak?
Tak.
Od dwóch tygodni. No mi się wydaje, że nie mamy żadnych problemów. Na razie jest super. Wydaje mi się, że nawet jest lepiej niż w hotelu.
No to na pewno.
Totalnie poznaliśmy się z innej strony, poznaliśmy się na nowo.
Mhm.
Także ja widzę naszą przyszłość razem, na pewno. Oby jak najdłużej.
No, no tak, oby jak najdłużej. A czy w Polsce, czy w Londynie, to już bez różnicy.
To już sobie bez, no.
Jeżeli Chris się tutaj nie odnajdzie, to ja na pewno jestem gotowa się przeprowadzić, nie ma to dla mnie żadnego problemu.
Mhm.
Wiadomo, że wolałabym mieszkać w Polsce, bo to ja mam całą swoją rodzinę, wszystkich przyjaciół. No ale zobaczymy, tak naprawdę no nie, chyba no, oboje jesteśmy w sumie otwarci.
Mhm.
Mhm. A zastanawiam się, a co z twoją pracą? Bo ja widziałam twoją wizytówkę, nie, to nie była wizytówka, to był vlog na twoim kanale na YouTubie, gdzie opowiadałaś, że zgłosiłaś się do programu, bo przestałaś widzieć radość w różnych właśnie sferach swojego życia. I zastanawiam się, co z tą pracą?
Mhm.
Czy ty ją faktycznie rzuciłaś przed programem?
Nie, nie rzuciłam, oczywiście, że nie. Wiesz, ja nie wiedziałam, na ile polecę na Bali. Ja równie dobrze mogłam polecieć na Bali i wrócić za trzy dni.
Tak.
No dobra, trzy dni, a to może nie, ale jakiś tydzień. Więc nie, no nie podjęłam aż tak radykalnych kroków. No ale po prostu na tą chwilę pracuję na pewno dużo mniej, bo jest kwarantanna, więc jakby też biuro, które, w którym pracowałam, no na razie mnie aż tak bardzo nie potrzebuje. Czy wrócę do tej pracy?
Mhm.
Nie wiem, na razie, na razie nie mam takiej potrzeby. No zobaczymy, jak to się wszystko potoczy. Na razie w ogóle, jeżeli chodzi o pracę, to jest taki ciężki temat, no bo wiadomo, w jakich czasach obecnie żyjemy. No i tyle, no. Nie, na tą chwilę nie myślę o tym, żeby wracać do księgowości.
Mhm.
Absolutnie.
No gdzie no nowe show czeka, na które my też wszyscy oczywiście oczekujemy.
Nowe show czeka, dokładnie, dokładnie.
<laughs>